Witam Was serdecznie na dzisiejszym live w kanale F X Mag. Dziś postaramy się znaleźć choć część odpowiedzi na to, czy powrócimy do wzrostów na globalnym, amerykańskim, polskim rynku akcji. Porozmawiam dzisiaj z Piotrem Kuczyńskim, analitykiem domu inwestycyjnego Xelion. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dziś między innymi o globalnej, amerykańskiej gospodarce, o szansach recesji, o dolarze i oczywiście o wspomnianym rynku akcji. Ale zacznę od tego, że choć dzisiaj S and P pięćset odbija na początku sekcji, se-, sesji, e, Nasdaq też odbija, ale to są wzrosty poniżej jednego procenta. W poprzednich ostatnich trzech sesjach S and P pięćset spadł łącznie o sześć procent, Nasdaq Composite o ponad osiem procent. Zwracam uwagę także na zmienność, która bardzo mocno wzrosła. Indeks V I X wzrósł z szesnastu jeszcze kilka dni temu do trzydziestu dziewięciu, czyli to jest najwyższy poziom od ponad czterech lat, od marca dwa tysiące dwudziestego, gdy sporo działo się na rynku akcji. Jednym z impulsów wydaje się być polityka monetarna. Pana zdanie, panie Piotrze, jak ważnym?
Według mnie bardzo ważnym, przy czym to nie jest polityka monetarna Stanów Zjednoczonych. Pewnie jeszcze do tego dojdziemy, czyli będziemy mówili o tym, jakim stanie jest gospodarka amerykańska.
Mhm.
Według mnie Fed tutaj nie robi nic nadzwyczajnego. Być może, być może, to jest duży znak zapytania, przesadzi, czyli za, za długo będzie trzymał stopy procentowe na wysokim poziomie. To się Rezerwie Federalnej zdarzało już w przeszłości, więc to ja bym tego nie wykluczał. No cóż, no, prowadzenie polityki monetarnej to jest sztuka, a jak wiecie Państwo, ze sztuką to czasami dopiero po śmierci artysty dowiadujemy się, że był artystą. Także no, no to, to zobaczymy. Na pewno według mnie błąd popełnił Bank Japonii, według mnie ewidentnie, dlatego że rat-, chcąc ratować gospodarkę, rynek akcji również, bo przypomnijmy, że Bank Japonii kupował E T F-y, na, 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 które odbi, można powiedzieć, jak gdyby prawie, że kupował akcje. No nie, nie jest to dokładnie tak, ale, ale pomagał na pewno rynkowi akcji. W związku z tym, y, trzymając naprawdę potwornie długo stopy na minusowym poziomie, na ujemnym poziomie, potem w tym roku dopiero wzróć-, w, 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 podniósł te stopy do poziomu zero, a w środę, zeszłą środę do dwadzieścia pięć setnych punktu, dwadzieścia pięć setnych procent.
I zapowiedział, że je jeszcze będzie podnosił. No i co to spowodowało? No powodowało to to, że od bodajże dwóch i pół roku, jeżeli dobrze pamiętam, japoński jen stracił do dolara pięćdziesiąt procent. To znaczy dolar jen, będę posługiwał się kursami, a nie stracił, zyskał, bo to trzeba byłoby nieco inaczej liczyć, ale dolar jen wzrósł pięćdziesiąt procent. Co to z kolei powodowało? No i oczywiście indeks Nikkei bił rekordy, rekordy wszechczasów, które nie widziane od dziewięćdziesiątego bodajże pierwszego roku. Więc trzydzieści trzy lata zabrało indeksowi Nikkei na ustanowienie nowego rekordu. No i co to spowodowało? Spowodowało coś, co się określa na giełdach. Państwo na pewno z tym się już zetknęli nieraz. Określeniem, określenie to brzmi carry trade. To jest działanie polegające na tym, że pożyczamy w słabej walucie, czytaj w jenie właśnie, która będzie miała ciągle perspektywę osłabiania się. Inwestujemy sobie na innych rynkach, zyskujemy albo nie zyskujemy, najchętniej chcielibyśmy zyskiwać. Zyskujemy, a później jak przychodzi do tego, kiedy kończymy ten nasz carry trade, ten nasz, ten nasz handel, naszą inwestycję, no to my zwracamy kredyt bankowi japońskiemu, przy czym tym, w tym czasie jen bardzo mocno traci, no bo jak mówiliśmy pięćdziesiąt procent na przykład, więc zwracamy w naszej walucie dużo mniej. Inaczej mówiąc, zarabiamy dwukrotnie, a przynajmniej raz, na pewno na jenie. No i to był ten proces carry trade. To było bardzo powszechne. Naprawdę, no, na, to carry trade był na, na jenie, był na, na franku szwajcarskim i no, przy czym jen jest szeroką, dużą walutą, jen jest malutką walutą, frank jest malutką walutą. No i w momencie, kiedy Bank Japonii zaczął normalizować politykę monetarną, bo jak Państwo wiecie, inne banki w międzyczasie podnosiły stopy i to bardzo mocno. W Polsce mamy w tej chwili pięć przecinek siedemdziesiąt pięć setnych, a w Japonii dwadzieścia pięć setnych procent. Więc jak zaczął podnosić te stopy, no to oczywiście jen co zrobił? Zaczął się umacniać. Dolar jen zaczął spadać. W ciągu czterech tygodni dolar jen stracił dwanaście procent. Na rynku walutowym to jest potworna wartość, naprawdę potworna. Co to z kolei spowodowało? Zamykanie tych pozycji, że pożyczam w słabej walucie, która przestała być słaba, inwestuję gdzieś tam, a to gdzieś tam powodowało straty, no bo ostatnio, jak wiemy, była korekta. Inaczej mówiąc, zaczęły się pojawiać wymagania od brokerów, uzupełniania depozytów, czyli bardzo często wymuszonej sprzedaży. No i wynik był tak, jak widzieliśmy wczoraj w Japonii, minus trzynaście nawet był Nikkei chwilami, nawet ponad trzynaście procent, skończył na dwanaście i cztery dziesiąte. Dzisiaj odbił o ponad dziesięć procent, naprawdę potężne odbicie. Przy czym to wcale nie musi być koniec. Specjaliści, którzy się zajmują carry trade, ja do nich nie należę, ale czytam, mówią, że na razie tylko pięćdziesiąt procent pozycji z tego carry trade'u zostało zamkniętych, więc być może ta ostrożność, którą widzimy na rynkach, szczególnie europejskich, Europa wczoraj ucierpiała nieznacznie, naprawdę, proszę Państwa, w Europie półtora procent na, na C A C quarante francuskim, czy, czy jeden i osiem na Xetra DAX, no to był najniższy wymiar kary, tylko Warszawa była strasznie bita z tym ponad trzyprocentowym spadkiem. No i, i y, więc to nie musi być koniec, o tak mogę powiedzieć, co nie znaczy, że, że wchodzimy w jakąś tam zapaść, że się zaraz nie wiadomo co stanie. Nie. No musi się ustabilizować, musimy ubić dno i wtedy, wtedy zobaczymy, gdzie stoimy.
A jaką rolę mogą odegrać jeszcze obniżki stóp procentowych przez Rezerwę Federalną? Obecnie rynek wycenia grubo ponad sto punktów bazowych jeszcze w tym roku.
No tak. Tak, widziałem najróżniejsze, nie będę cytował, bo, bo nawet nie pamiętam, który bank co mówił, ale jeden z tych banków, Citi,
No, tu mamy Bank of America i sto osiemnaście punktów bazowych.
ale to Citi chyba był jeszcze bardziej optymistyczny, bo mówił, że pięćdziesiąt punktów we wrześniu, pięćdziesiąt punktów w listopadzie i dwadzieścia pięć punktów w grudniu, czyli razem sto dwadzieścia pięć punktów. Piękna obniżka, która według mnie się nie ziści. Dlaczego niby Fed miałby to robić? Ja się zastanawiam, dlaczego, skąd nagle ta potężna zmiana nastrojów od, pamiętacie Państwo, słabe dane przyjmowane były, a one są całkiem niezłe i w ogóle panuje gospodarka złotowłosej, to znaczy idealna sytuacja, Fed utrzymuje wysokie stopy, inflacja spada, a na gospodarce niewiele złego się dzieje. I tak było bez przerwy. Do czego? Do, do końca zeszłego tygodnia. Naprawdę. Do, dwa raporty. Jeden to był indeks menadżerów logistyki dla sektora przemysłowego, który był bardzo słaby, rzeczywiście bardzo słaby. Tylko trzeba pamiętać, że sektor przemysłowy to, jeżeli chodzi o firmy, to jest około dziewięćdziesiąt procent firm amerykańskich to jest w sektorze usług, nieprzemysłowym. A do P K B udział sektora usług w P K B to jest około osiemdziesiąt procent. Czyli ten sektor przemysłowy taki bardzo ważny, no jakoś jest ważny, ale nie taki znowu bardzo ważny, to po pierwsze.
Po drugie, indeks tego, te, tegoż samego Instytutu I S M w poniedziałek, czyli wczoraj, pokazał, że indeks, że sektor usług, ten największy, ten olbrzymi, ma się doskonale wręcz. Nie tylko bardzo dobrze, ale doskonale. Więc gdzie ta recesja? Bo, aha, no jeszcze w piątek były dane z rynku pracy. No rzeczywiście stopa bezrobocia skoczyła z cztery przecinek jeden na cztery i trzy dziesiąte procent. Tylko pamiętajcie Państwo, stopia, nie będę omawiał metodologii, ale metodologia jest taka, że Amerykanie tak lekko przed, no niespecjalnie się przejmowali do tej pory stopą bezrobocia. Bardziej się przejmowali liczbą tworzonych miejsc pracy. Ona też była mała, naprawdę, bo, bo to, to kiepsko wyglądało, chociaż nie wyglądało dramatycznie. Poza tym bardzo wielu, nie, może nie bardzo wielu, może akurat ja czytałem takie, analityków zwracało uwagę, że w lipcu w Stanach Zjednoczonych były bardzo duże zaburzenia pogodowe, pożary, huragany i tak dalej, które znacznie mogły znieksz-, bardzo mogły zniekształcić obraz rynku pracy. W związku z tym mówienie już, już w poniedziałek recesja, recesja za chwilę, za, no to to jest żart, no to, to proszę Państwa, to naprawdę ja na to patrzyłem z potwornym zdziwieniem, potwornym. Owszem, to o czym pan redaktor chyba wspominał, o indeksie S A M, prawda? Pani Klaudia Sahm była kiedyś, była kiedyś chyba w Fedu ekonomistką.
Tak, w Fedzie pracowała.
No, tak, pracowała w Fedzie i ona wymyśliła, znalazła, raczej znalazła niż nie wymyśliła, taką prawidłowość, że jak średnia stopy bezrobocia z trzech miesięcy jest wyższa o pół punktu procentowego od średniej na ostatniego roku, no to w Stanach na pewno trwa już recesja.
Mhm.
Więc po pierwsze, to nie jest zapowiedź recesji, a sytuacja, w której trwa już recesja. To po pierwsze. Recesji nie ma, bo w drugim kwartale P K B wzrósł o dwa i osiem dziesiątych procent anualizowany P K B. No gdzie to jest recesja? Co, nagle z jakiegoś urwiska spadła ta gospodarka? No naprawdę tak nie jest. To po pierwsze. Po drugie, czytałem, że pani Klaudia Sahm właśnie się wypowiedziała i powiedziała, że, to jest, że mimo, że ten wskaźnik jej akurat w piątek przekroczył, te, było zero przecinek pięćdziesiąt trzy, nie było zero przecinek pięć, tylko zero przecinek pięćdziesiąt trzy. Przekroczył tę magiczną wartość pół punktu procentowego, to jest żadnej recesji w tej chwili w Stanach nie ma, chociaż może i ona gdzieś tam nastąpi. Zresztą Goldman Sachs rzeczywiście podniósł prognozę recesji w Stanach Zjednoczonych. No oszałamiająco ją podniósł, naprawdę, proszę Państwa, zaraz głęboko usiądziecie w swoich fotelach. No, było przedtem według niego prawdopodobieństwo było piętnaście procent, a teraz jest dwadzieścia pięć procent. No potężny wzrost prawdopodobieństwa recesji, inaczej mówiąc siedemdziesiąt pięć procent, co jej nie będzie, prawda? W związku z tym nie, to jest żart, to jest nieporozumienie i ja wiem, że tytuły w wielu mediach, w Bloombergu, w Reutersie są takie, że rynki chcą, inwestorzy chcą wymusić na Fed duże obniżki stóp. Rzeczywiście większość zespołów bankowych wróży w tej chwili potężne obniżki stóp. Ja nie wiem dlaczego. Naprawdę nie wiem dlaczego. Myślę, że Jerome Powell też się dziwi dlaczego. Bo w tej gospodarce nic złego się na razie nie dzieje tak naprawdę. Tylko po to, żeby ratować rynek akcji, który na razie jeszcze nie jest w formacji wodospadu, no bo S and P pięćset stracił siedem i pół procent bodajże od góry. No to co? U nas to jest wynik tam piętnaście czy szesnaście procent, to jest wynik. Ale siedem i pół procent od góry do dziesięciu procent, od dziesięciu procent w Stanach się uznaje, że jest normalna korekta, dopiero powyżej dwudziestu procent mówi się o rynku niedźwiedzia. Więc nic się nie dzieje i żaden Fed nie będzie natychmiast interweniował. A niektórzy gorąco głowi krzyczeli, że już w przyszłym tygodniu na pewno nagle bez posiedzenia wezmą i obniżą stopy. No nie zrobią tego, to po pierwsze. Po drugie, rzeczywiście, tak jak pan redaktor powiedział, te liczenie opcji i innych, i innych wskaźników giełdowych, makroekonomicznych również, sygnalizuje, że siedemdziesięciopięcioprocentowe jest prawdopodobieństwo obniżki o pięćdziesiąt punktów we wrześniu, a tylko dwudziestopięcioprocentowe, że obniżka nastąpi o dwadzieścia pięć punktów bazowych. I ja muszę powiedzieć, że się dziwię. Ja muszę powiedzieć, że naprawdę się dziwię. Dlaczego się dziwię? Z punktu widzenia politycznego. Dlaczego? Dlatego, że republikanie i pan Trump najeżdżali naprawdę na, na, na Powella, bardzo krytykowali za to, że może we wrześniu obniży stopy, osiemnastego września, dokładnie rzecz biorąc, że może obniży stopy, to będzie tuż, no bo blisko półtora miesiąca do wyborów prezydenckich i to będzie specjalnie, no pamiętacie Państwo przypadek R P P i obniżki stóp przed wyborami, prawda? No tylko ona była głupia i niepotrzebna i nie powinien w tym tempie i, i to naprawdę chodziło o pomoc, o pomoc rządzącym. No ale tam krzyk się podniósł podobny, tak, że to specjalnie.
I to chodziło o dwadzieścia pięć punktów. Więc oczywiście Powell na swojej konferencji, on zawsze dostaje ostatnią, zawsze podczas ostatnich dwóch konferencji, dostaje pytanie o wpływ polityki, no bo jest wiadomo, że inaczej będzie wyglądała gospodarka za Trumpa, inaczej za Harris, na pewno inaczej. W związku z tym dostaje to pytanie i ostatnio był, ja go nie widziałem tak ożywionego, jak odpowiadał na pytanie, naprawdę. Był no po prostu z olbrzymim naciskiem, z olbrzymią emfazą mówił, że żadnej, żadnego wpływu polityka na te decyzje Fed mieć nie będzie. Oni mają swoje dwa mandaty, inflacja i rynek pracy, i będą tylko na to patrzyli, na żadną politykę, nawet mowy nie ma i tak dalej, i tak dalej. No wiecie Państwo, no tak mówić musi, to jest jasne. Czy tam w głowie coś im tam nie chodzi politycznego, no ja osobiście wątpię, żeby zupełnie nie miała wpływu, ale mimo wszystko pięćdziesiąt punktów bazowych mogłoby Fed narazić na zarzut nie tylko republikański, tylko jakiś taki ogólny ekonomistów zbytniego pomagania demokratom. No i dlatego twierdzę, że ja, gdybym był na miejscu Powella, obniżyłbym o dwadzieścia pięć, poczekałbym na półtora miesiąca i najwyżej po wyborach, no to jest też śmieszny termin, bo, bo następne posiedzenie Fed, znaczy posiedzenie Fed po wyborach jest dzień po wyborach, no, szóstego siódmego listopada, wybory piątego. No ale okej, no wtedy mógłbym obniżyć stopy, no i wtedy ten krzyk byłby chyba mniejszy, o ile w ogóle by był. W związku z tym to nie jest wcale pewne, że tak będzie, to po pierwsze, a po drugie czekamy w takim razie na dwudziestego drugiego sierpnia. W sierpniu posiedzenia nie ma, ale jest sympozjum Fed w Jackson Hole. Tam zazwyczaj szef, nie zawsze, ale zazwyczaj szef Fed, czy tam szefostwo Fed występuje. Pamiętam chyba dwa lata temu, nie wiem czy nie dwa, czy, czy trzy, kiedy rynki też były takie napalone na te obniżki stóp, że tutaj Powell wypowiedział się bardzo gołębio po, po posiedzeniu Fedu, że za chwilę obniży stopy i tak dalej, i tak dalej. Ja na tego słuchałem, bo zawsze słucham jego, jego konferencji i w ogóle nie widziałem tej gołębiości, nie widziałem tego za grosz nawet. No okazało się, że Kuczyński w tej sprawie akurat miał rację, bo właśnie wystąpił podczas tego sympozjum Fed w Jackson Hole. Siedem minut trwało wystąpienie, siedem minut. Byłem zaskoczony, że było tak krótkie. Powiedział, co powiedział, wylał wiadro zimno, zimnej wody na głowy tych rozpalonych, co to chcieli natychmiast obniżki stóp i skończyło się gadanie o obniżkach stóp. Więc ja nie wykluczam, że i teraz podobnie się to może, może zakończyć, szczególnie jeżeli kolejne dane makroekonomiczne nie będą po-, pokazywały żadnej recesji.
A, a według mnie, no mówię, no jest to niezwykle mało prawdopodobne, żeby ze wzrostu dwa i osiem dziesiątych procent w drugim kwartale nagle zrobił się spadek. No to jest naprawdę mało prawdopodobne.
No i chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, jeśli chodzi o recesję, że oficjalną recesję w Stanach Zjednoczonych określa e, biuro N B E R, tak więc de facto, właśnie de facto post, post factum określana jest recesja w Stanach Zjednoczonych, ta oficjalna, bo możemy jeszcze mówić o tym, co częściej ekonomiści określają jako techniczną recesję, czyli dwa kwartały ujemnego wzrostu z rzędu.
N B R. Tak.
I to już można dość szybko, bo gdy dane są dostępne, określić.
Tak jest, dokładnie tak właśnie jest. Czasami N B R, N B R podaje te, te, te informacje o recesji dwa lata po zakończeniu tej recesji. <laughs> Tak też bywa.
Tak. Co jeśli chodzi o dolara? No bo teraz nadchodzą spodziewane obniżki. Nie wiadomo, ile to będzie, może to być dwadzieścia pięć, może być pięćdziesiąt na kolejnym posiedzeniu, tak jak pan powiedział. Co może dziać się z dolarem, gdy będą obniżane stopy w Stanach Zjednoczonych?
No to jest dobre pytanie, znakomite nawet powiedziałbym, dlatego że dolar powinien teoretycznie tracić, gdyby był wyizolowany od innych działań, od innych walut, od innych działań banków centralnych. Obniżka stóp, no to wiadomo, że osłabia wal-, powinna osłabiać walutę, szczególnie mocne obniżki, na które w tej chwili rynek liczy. Ja zakładam, że rynek przesadza i że tak nie będzie, ale to, to, to ja tak zakładam, a, a, a rynek zakłada inaczej. W związku z tym teoretycznie powinna, powinniśmy oczekiwać osłabnięcia dolara, ale jest również Europejski Bank Centralny, który już w tej chwili to według mnie jest pewne na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że obniży jeszcze co najmniej dwa razy stopy procentowe, a może i trzy. W związku z tym tutaj będzie, będą, będzie walka banków centralnych, który bardziej tę swoją walutę osłabi. Osłabienie waluty pomaga gospodarce, umiarkowane osłabienie, bo zwiększa konkurencyjność tej gospodarki.
Mhm.
W związku z tym, dlatego to bardzo trudno powiedzieć, którym, które, co przeważy, czy działania E C B, czy, czy Fedu. Zazwyczaj działają bardziej na rynek działania Fedu i bardziej się rynki walutowe kierują tym, co robi Fed. Inaczej mówiąc, w tej chwili wydaje się, że dolar powinien tracić, no bo jeżeli rynki będą ciągle wierzyły w te potężne obniżki stóp procentowych. Dopiero dwudziestego drugiego sierpnia może się okazać, że wtedy że spasują, albo nawet wcześniej, jeżeli jakieś dane, kolejne dane makro będą, będą dużo lepsze. Przy czym mówię z pewnym zawahaniem, dlatego że na przykład kolejne dane z rynku pracy, na które na pewno będzie się czekało z napięciem, Są z powodu święta w Stanach Zjednoczonych, chyba drugiego września jest Dzień Pracy, więc z powodu święta są dopiero szóstego września. Mamy, ojej, mamy cały miesiąc do danych z rynku pracy i trzeba pamiętać, że dan, jeżeli chodzi o te dane z rynku pracy, to one bywają kompletnie niewiarygodne. Często po miesiącu rewizja tych danych jest potężna, nawet o jedną trzecią bywa, nawet o sto tysięcy miejsc pracy. Także no, różne rzeczy mogą się dziać jeszcze przed posiedzeniem Fed. Na razie, jeżeli będziemy dalej wierzyli w to, dopóki będziemy wierzyli w to, że będą potężne obniżki stóp w Stanach Zjednoczonych, w co ja kompletnie nie wierzę, to dolar powinien tracić.
To chciałbym jeszcze na koniec rozmowy wrócić do giełdy akcji w Stanach Zjednoczonych. Ostatnio, w poniedziałek, wyszła informacja o tym, że Warren Buffett sprzedał połowę udziałów Apple, a miał tam dość spore udziały, to trzeba przyznać. Czy to jest jakieś zachwianie wiary w te wielkie spółki technologiczne, które ciągnęły rynek przez ostatnie półtora roku?
Trzeba byłoby znać motywy Buffetta, czy motywy jego zespołu, dlaczego sprzedał tak dużo akcji Apple'a. Ja nie wiem i, i nie będę nawet zgadywał. No, może na przykład potrzebował pieniędzy na jakąś inną super inwestycję. No to akurat mało prawdopodobne, bo Berkshire Hathaway ma od groma pieniędzy, ale, ale, ale naprawdę ja bym chciał poznać powody. Buffett często się wypowiada, więc pewno coś powie na ten temat, dlaczego tak, tak sprzedawał Apple'a. Apple nie jest moją ulubioną marką, w związku z tym, w związku z tym nawet nie będę próbował zgadywać.
A czy ma pan produkty Apple?
No właśnie nie mam.
Mhm. No to jest dowód na to.
<laughs> Właśnie nie mam. Uważam, że Apple, jeżeli chodzi o produkty Apple, no to to Apple sobie wyhodował, bardzo fajnie, no prawie, że wierzących ludzi w Apple'a. To, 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 to no naprawdę to jest taki potężny klub wierzących w Apple'a, kupujących za każdym razem nowe produkty Apple'a i tak dalej, i tak dalej. Ja nie wiem, ja nie, nigdy nie próbowałem kiedyś, ale nigdy nie byłem do tego przekonany. Osobiście wolę normalnego, normalnego i, i normalne inne, inne ustrojstwa, nawet Microsoftowe czy Androidowe, prawda? No, no to, to, to jest, to jest, no nie będę się na ten temat wypowiadał, bo nie jestem specjalistą w tej dziedzinie. Wiem, że bardzo wielu rzeczywiście, na przykład dziennikarzy pracuje na Apple'u. I, a dlaczego sprzedawał? No ja wiem, że początek tej korekty w Stanach Zjednoczonych był wtedy, kiedy nie zaczęły, jak to się ładnie mówi, nie dowozić, czyli Prognozy spółek tej wspaniałej siódemki, Magnificent Seven, tej wspaniałej siódemki w Stanach Zjednoczonych były albo wyniki nie, nie takie, jak rynek by chciał widzieć, albo prognozy nie takie, jak rynek by chciał widzieć. I powstała taka opowieść, że te spółki wydają za dużo na rozwijanie sztucznej inteligencji, a zysków z tej inteligencji szybko, szybko podkreślam, mieć nie będą. Według mnie opowieść słuszna, bo pewnie tak jest. Pewnie ci, którzy te spółki, które przeżyją, które będą potrafiły znaleźć miejsce dla sztucznej inteligencji w odpowiednich sektorach gospodarki, w odpowiednich innych firmach, te wygrają, ale to zobaczymy za, za parę lat. A, a w tej chwili rzeczywiście wydają bardzo dużo, a wyniki są no, no niezachęcające, bo, bo, bo to trwa. No, zanim inwestycja przyniesie jakieś owoce, no to pewien czas upływa. Więc może dlatego Buffett sprzedawał.
To chciałbym jeszcze, to już ostatnie pytanie na dzisiaj, porównać sytuację na polskiej giełdzie i amerykańskiej giełdzie w perspektywie polityki monetarnej. Bo dojdzie do pewnej dysproporcji, pewnej różnicy.
No,
No Fed będzie obniżać w tym roku, to jest niemal już pewne, a Narodowy Bank Polski zapewne poczeka do wiosny, a może nawet dłużej.
tak, tak. N B P według mnie w przyszłym roku obniży stopy. Już nawet trójka, trzy osoby z zespołu pana prezesa Glapińskiego mówiły o możliwej obniżkach stóp w dwudziestym piątym roku, mimo tego, że pan Glapiński, pan prezes Glapiński mówił o dwudziestym szóstym dopiero. Myślę, że to będzie dwudziesty piąty, ale nie ten rok. A skoro nie ten rok, no to mamy pięć i siedemdziesiąt pięć setnych, E C B obniża, Stany obniżają. No, jedno, co jest pewne, gospodarce to nie pomoże, bo wysokie stopy nie pomagają gospodarce, ale kto lubi mieć silnego złotego, no to powinien być zadowolony, no bo ta różnica jest na korzyść złotego. Dlatego nawet podczas tych wczorajszych potężnych zawirowań proszę zauważyć, że złoty no trochę stracił do euro, nie, nie, nie tak znowu wiele, a do dolara właściwie nic. No, dolar stracił wczoraj, więc może dlatego, ale ruch był naprawdę nieznaczny. No i, i to dobrze wróży naszej walucie.
No i tak jak rozmawialiśmy dzisiaj przez te pół godziny, tak sytuacja na giełdzie w U S A nieco poprawiła się, bo teraz S and P pięćset wzrasta już w trakcie dzisiejszej sesji o jeden i trzy dziesiąte procent. Także nie tylko pogoda się rozchmurzyła, ale także sytuacja na giełdzie w U S A.
Szkoda, że Warszawa nie zakończyła na plusie.
No ale jeszcze, no mamy kilka dni w tym tygodniu, zobaczymy.
Jeszcze pół godziny. Tak.
Tak, jeszcze dzisiaj trwa. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam serdecznie, panie Piotrze.
Dziękuję bardzo.
I pozdrawiam słuchaczy. I widzów również.
Jest.